Jesteśmy na Bemowie, to jest ratusz na Bemowie i jest informacja podana dla mieszkańców Bemowa. Podejdę bliżej, bo nie widać. Litery są nieczytelne. To jest Bemowo. O, Bemowo, Zachariasz. To jest pomnik Zachariasza, tak? O, i tutaj jest. I czytam. Zamach stanu. Hanna Gronkiewicz-Waltz ignoruje demokrację, łamie prawo, próbuje i próbuje siłą przejąć władzę na Bemowie. O, i to napisał obecny przewodniczący Rady, pan Dąbrowski i burmistrz pan Zygrzak, który był w P O, jeden i drugi. Zostali wyrzuceni za afery. To jest Bemowo, nic się nie dzieje teraz na Bemowie. Stoi budowa. Nie ma kto nadzorować. Proszę bardzo.